Cześć wszystkim, chciałem Wam pokazać sprowadzone na indywidualne zamówienie Audi A3. Samochód pierwszy raz rejestrowany w 2020 roku. 2.0 TDI, 190 konna jednostka, skrzynia automatyczna, pakiet S-Line, jak widać, 74 bodajże tysiące przebiegu. Auto od nowości użytkowane przez jednego właściciela, serwisowane do końca, bezwypadkowe w oryginale. Do samochodu jest dołączony drugi komplet kół z oponami letnimi. Jak widzicie, auto prezentuje się bardzo ładnie. Mały potworek. Napęd na 4 buty. Bardzo fajnie to jeździ. Tak wygląda środek samochodu. Minimalne ślady użytkowania. Także jeśli szukacie samochodów też nowszych, takich jak ten, to zapraszam. Możemy pomóc w ściągnięciu takiego auta, możemy pomóc w finansowaniu, w kredytowaniu, w leasingu. Piszcie, dzwońcie. Zapraszam.